Dawno korka nie było. Dawno korka nie było, to już drugi. Jeszcze mamy czterysta siedemdziesiąt kilometrów. I korecek. Żeby nam za dobrze nie było. Kawa mi się kończy. Trzeba będzie coś wykombinować. Wydaje mi się, że tu roboty drogowe przykorkowały. Ale jak będziemy na miejscu, to będziemy wiedzieć. A tymczasem co? Jodymy. Lało przed chwilą tak, że normalnie wycieraczki nie nadążały. Spalanie trzynaście trzy, kurde. Ajajaj. No i tak to jest, proszę państwa. Jedzie się fajnie, póki korka nie ma. A ruch, kurde, jak w Rzymie. Jeździ tych samochodów teraz. I to niedziela przecież. Nie wiem, od czego to zależy. No trochę się ruszyło. Trochę jedziemy. No nic, będziemy się odzywać. Będziemy się odzywać, kochani. No wreszcie przestało padać, proszę państwa. To zaś się tak bardzo padać, bo wciąż jeszcze coś tam na szybie jest. No ale już się jedzie dużo lepiej. Teraz jesteśmy na A czterysta osiemdziesiąt i zaraz będziemy skręcać na... Na co? Na A S trzy. Albo B czterysta dwadzieścia osiem? dziewięć? Nie wiem, każda nawigacja inaczej pokazuje, nie wiem. <laughs> Ale jedno jest pewne, że będę się chciał gdzieś zatrzymać na chwilkę. Osiusiu mi się chce! Szkoda, że słoneczka nie ma, bo te liście to tak pięknie wyglądają, jak słoneczko świeci. Te kolorki żółte, brązowe, czerwone. O, ślicznie. Jeszcze równe czterysta kilometrów, proszę Państwa. A od wczoraj wieczór, jak żeśmy z bazy wyjechali, dziewięćset trzydzieści jeden zrobione. A taka fajna droga była, no. Przynajmniej kawałeczek był fajny. Ło, to tak wygląda, jakby słońce jeszcze miało wyjść. Się przewidnia.
Ta miejscowość przed nami to Wettenberg. No co, będziemy się odzywać, jak się coś tam będzie działo. Na razie to wam się odzywam, jak zaczyna padać, albo jak kończy się padać. <laughs> No. No co zrobię? Nic się nie dzieje takiego na drodze, żeby... Pogoda taka, że spać ino się chce. A propos spania. A. No mogłem się tu zatrzymać na chwilę. A następny. Parkingów ci u Niemca dostatek. No, zaraz skręcamy w prawo. No to co, będziemy się odzywać po drodze. Patrzcie, a tu słoneczko tam dalej. Tam, gdzie jedziemy. Będzie ładnie. O, kamera się przestawiła. Proszę Państwa, wybaczcie mi to. Zobaczcie, tam słoneczko świeci. No, zostało nam trzysta pięćdziesiąt kilometrów. Zrobiłem sobie taką króciutką przerwę, taką piętnastominutówkę. Nogi wyprostować. I lecim dalej. A tu znowu roboty drogowe, no. I osiemdziesiątka też będzie.
Aj, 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 aj. Takim tempem to my dzisiaj nie zajedziemy, kurde. No, zegarek mi się udało przestawić. Już wiem jak. No, jak ja się słoneczka nie mogę doczekać. Tylko pewnie zanim tam dojadę, to... to już go nie będzie. Ale chmurki, patrzcie, jak to pięknie wygląda. Czy ja się doczekam czasów, że przejadę trasą przez Niemcy bez remontów? Chyba nie. Bo jak jedno skończą, drugie zaczną. Ale oni tu kasy muszą inwestować, co? No, zatrzymałem się na parkingu, wszystkie kible defekt, no nie? Wszystkie, jak jeden, dookoła. Defekt to znaczy popsute.
Zobaczcie, jak tam daleko ładnie. Jak pięknie słoneczko świeci, słoneczko świeci. No, zaraz wbijemy się na czwóreczkę. No się zaraz, za sześćdziesiąt jeden kilometrów. <laughs> Znowu roboty drogowe za dwa kilometry. Łamatko, ledwo jedne się skończą, już drugie się zaczynają. No, proszę Państwa. Dobra. Jak się wbijemy na czwóreczkę, to się odezwę, chyba że coś jeszcze po drodze, jakiś korek wyskoczy albo co. To się odezwę.
Dałem sobie korki, mówię, odezwę się jak będą korki. No to sobie wykrakałem korka. Łamatko i córko, normalnie. Ile to będzie taki korek? Rusza się, więc pewnie roboty drogowe. Bo jak wypadek, to stoi wszystko, no nie? A tutaj widzę z tablicami nawet przygotowani na korki, także... Także już wiadomo, o co chodzi. I, ale był piękny zachód słońca. Jak to ślicznie wyglądało, powiem wam, że wow. No. Przepiękniście. A tak się już fajnie jechało, no. No, roboty drogowe. A ruch dzisiaj normalnie, jak nie wiem. Jak na Sycylii. Jadą pewnie już wszyscy na te Wszystkich Świętych albo co, no nie wiem. Nie wiem, Niemcy też obchodzą Wszystkich Świętych, czy nie? Hmm. No nic, jak się coś ruszy, będziemy wiedzieć. A, osiemset metrów roboty drogowe, znak przede mną byk. Jak byk. Tylko zrobili tutaj do stówki i do osiemdziesięciu tam dalej, a nie do ośmiu. A nie, nie, nie. Dobra, będziemy się odzywać. Najfajniejsze jest to, że już niebieskie niebo nad nami, także są szanse, że jutro będzie ciepło. Jest jedenaście stopni teraz.
No. Halo, proszę Państwa, dotarliśmy na parking, idziemy spać. Na rano mamy pół godziny drogi, także o czwartej trzeba wstać. Idziemy spać, bo jesteśmy padlinki, proszę Państwa. Do jutra, wszystkiego dobrego. Jutro mamy trzy rozładunki, a potem zobaczymy, co dalej. Dobrze, że nie pada. Jest dwanaście stopni, także nie ma tragedii. A tymczasem ząbki i spanko. Dobranoc.